Sekret mój. Dżem ze świni z kawałkami owoców. <laughs> Widzicie, co to są szałwie? Wiecie, jak to pachnie? Aaaa! Niam, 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 niam. Ahoj! Z nowym rokiem, nowym krokiem! <laughs> Tak jest! Witam was w mojej zaprzyjaźnionej agroturystyce i będziemy dzisiaj gotować. Na sam przód masło ciągle drogie. <laughs> Tam rząd nie pomaga nic. Więc zrobimy dzisiaj smalczyk. Ale taki dobry. Dżem ze świni. <laughs> Takie smarowidło zrobimy. Do smalczyku potrzeba co? Słoninka. Elegancka słoninka. Mam słoninki tutaj siedemdziesiąt deko. No i trzeba przepuścić to przez mojego ulubionego zelmera. Można by to pokroić w kosteczkę, no ale po co, jak mamy maszyneczkę. <laughs> Od razu mówię, że można to sobie zmrozić troszkę, wtedy łatwiej się mieli. Pracowałem w takich eleganckich restauracjach i taki smalec wchodzi jak złoto. No i co robimy? Ziu, ziu, ziu. Ja to mielę na tych grubych oczkach, nie? No i dobra, mamy. O, i smalec gotowy. <laughs> Nie, to nie, jeszcze nieprawda. Teraz zimną patelenkę. Daję na indukcję mały, tak na szóstkę, nie? Mały gaz. I na zimną jeszcze patelnię. Ważne, żeby na zimną. Ważne. Patrzcie, jak to jest zimno. Nie napalony jeszcze. Daję to, żeby to powoli się wytapiało. Niech się wytapia, niech się wytapia. A tutaj przez maszynkę zmielę jeszcze, bo trochę ja lubię, jak jest mięska troszkę, nie? Lubię, jak jest mięska. Mam tu karkóweczkę. Karkóweczki trzydzieści deko. Tu jeszcze mam boczuś wędzony do smaku. Tylko skórkę oderwę, nie? Chociaż nawet można ze skórą, ze wszystkim. Ciekawe, czy mnie wlezie do dziury. Wlez. I tu jeszcze taki sekret, który ja daję, który mnie nauczył jeden kucharz, fajny. Mam kawałek kiełbasy wędzonej, to też da zarąbisty smak, nie? Ciekawe, czy mi to wlezie wszystko na patelnię, no ale zobaczymy, najwyżej będziemy przekładać. No i na razie powolutku, niech to się topi. Ta-da!
Słoninka już to ładnie puściła. Ile to trwało? Pół godzinki. Ona jeszcze będzie się wytapiać. No i dajemy mięsiwko. Ona też musi się ładnie skarmelizować. Ten tłuszcz musi się wytopić. Szkoda, że ze mnie tak się nie wytapia. No takie jest życie. Jakby to było takie łatwe. To samo zdrowie, powiem wam, że to jest samo zdrowie. Ciekawe, czy to mnie wlezie wszystko. Bo to i tak nie wszystko, pamiętajcie, że to wszystko to nie wszystko. <laughs> I od razu mówię, z doświadczenia wiem, że jak na takiej indukcji robicie, to starajcie się, żeby ten tłuszcz nie wyleciał. Nie wyleciał, bo to się pali jak złoto. Rozumiecie? No i dobra. No i to niech się gotuje jeszcze w tym tłuszczu. No tak długo, nie? Myślę, że teraz jeszcze tak z godzinkę powinno się pogotować. I czekamy. Akurat będę miał czas, żeby obrać dwie cebule. Proste, proste. O, i widzę, że już jest dobrze, bo już nie ma tego białego praktycznie. Białe jest wytopione, robią się takie fajne małe skwareczki. Eleganckie, więc dodamy teraz cebuleńkę. Ja teoretycznie też mógłbym przemielić na salmerze, na maszynce, ale ja to lubię, jak są kawałki. I to pytanie, wiadomo, kroimy cebulę nie do, <laughs> docinając do dupki. <laughs> I tak, kiedyś ktoś się mnie pytał, że po co się nacina tutaj jeszcze? W poprzek, bo tam są warstwy. Sprawdźcie se, dowiecie się, że jak tak jeszcze przetniesz, to te warstwy są grube, a tak będą trochę cieńsze. Mniejsza kostka wtedy. A że ja lubię kawałeczki cebuli, no to ją kroję. Te noże też już mam trochę tępe, ale już planuję kolejny filmik. Będzie o różnych ostrzałkach do noży. I będziemy ostrzyć noże. Tak wam tylko powiem. Taka mała zapowiedź. I tą cebulę ważne, żeby dodać później, bo ona by się nam zjarała. A chcemy, żeby ona była złota, a nie czarna. Cebula da nam taką wspaniałą słodycz. Do tego damy jeszcze teraz czosneczek, ale czosnek to już na, do, praktycznie na samym końcu. I jeszcze jedna rzecz będzie tajemnicza, ale to zaraz wam pokażę. Ja tu trochę zdjąłem. O. Dobra. I na małym ogniu jeszcze, aż będzie dobry kolor. No myślę, że z piętnaście minut nam to zajmie, bo to nie ma takiej mocy. Dwa ząbki czosnku też kroję w malutką kosteczkę. No, teraz mogę już to nawet delikatnie posolić.
I popieprzyć. Pepper. O. Zawsze dobrze. Jak ktoś lubi, może na sam koniec dać jeszcze majeranek, tymianek, co tam chcecie, nie? Ale ja to lubię takie do ogóreczka. Właśnie tej kiełbasi już trochę jest, nie? Tych przypraw, więc to da już smaczek. Ale to jest wspaniałe. Wbrew pozorom ten smalec będzie chrupiący. Dzięki temu cebulka będzie słodziutka. Będzie dobre. Jest lepsze niż szynka, ja wolę. I niech pyrka. Cebulka robi się złota. Dajemy czosnuniek. O, i teraz razem z tym czosnkiem sekret mój, czyli jabłuszko. To mam ze swojego drzewa. Tu ze skórą nic, ja go tylko zetrę, bo i tak on się rozpadnie w tym tłuszczu, ale da fajny, taki kwaskowy posmaczek. To jest super. Jedno jabłuszko ścieram, nie żałuję nic. Z robakiem też dobrze. <laughs> Mieszam i kolejnie. No tylko ważne, żeby to nie spalić już ani tego czosnku, ani tej cebuli. Na małym ogniu, tak pół godzinki jeszcze. Niech pyrka. Od razu mówię, to nie jest wrzątek, nie? To nie jest woda. Nie wsadzajcie tam palca, nie próbujcie, bo to jest gorące jak piekło. No i po pół godzinki mamy eleganckę. <laughs> Już nie mogę się doczekać. Mam tutaj taką wspaniałą kamionkę, znalazłem, jak na wiejskim stole, nie? No ale to nie będzie widać przekroju, a drugi mam słoik po majonezie. <laughs> I to idealnie, bo to tyle tłuszczu co majonez mniej więcej. Mam tu niby taki dziubek, nie? Ale wiem, że to się rozleje, więc z doświadczenia. Mm, a to się strasznie, cholernie sprząta, bo to tłuszcz sam, nie? Więc ja to chocheleczką delikatnie będę przelewał. Może zrobimy tak, że najpierw dam do słoika. No na pewno będę trzymał, żeby mnie poparzyło. Damy tyle, patrzcie, jeszcze się gotuje. A reszta dam tu. Ja to lubię, jak to jest takie gęste mocno. O, idealnie. Ideolo. Mm, pyszne. Już widzę, że jest pyszne. Przetrę. Ja to zjem wszystko. No, no. Niech mi chwilę tak przestygnie. Tutaj. A potem damy do śniegu, nie? Żeby szybciej było. O, tak wygląda.
W przekroju. Dużo mięska, dużo mięska. <laughs> O, i tu mam taki balkon. Tu przy drewnie to sobie postawię. Jakoś tak w miarę równo. Może nie pęknie, zobaczymy. Niech stygnie. Może mi kury nie, zre, nie zeżro. <laughs> Niam, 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 niam. Robimy główne i teraz pobrudzę wszystkie garki, jakie są. <laughs> Bo zrobimy coś eleganckiego. Saltimbockę. Tylko taką bidniejszą. Normalnie saltimbocca to jest cielęcinka, troszkę ubita, zawinięta w szynkę parmeńską lub jakąś tam szwarcwaldzką z szałwią. O, tu znalazłem taką szałwię, to mnie zainspirowało. A że w domu mam dwie eleganckie polędwiczki wieprzowe, zrobimy taką bida wersję. <laughs> No i tak bida, ale bogata. Z polędwiczki wieprzowej. Więc na początek te polędwiczki wieprzowe ja je tutaj, że tak powiem, oprawię z tych ścięgien. W sumie to mogłem też dać do, zmielić i dać do tego smalczyku, no ale no trudno. Dam kurom, też będą zadowolone, nie? Powiem wam szczerze, że to zależy do czego, ale ja tak lubię, jak jest trochę zostaje tego białego, bo to jest też tłuszczyk, to jest fajny smak mi daje, tak jakoś mnie nauczyli, żeby bez przesady, bez przesady. To tam skrobać jak ktoś chce, to może oczywiście wszystko się, wszystkiego się pozbyć. No, tu ta polędwiczka ma jeszcze taką polędwiczkę. No trudno. To tam do mielonych nie dam kurom, to za dobre mięso. No i robię takie małe medalionki. O, elegancio. Każdy medalionek teraz lekko sklepuję. Nie trzeba tego tłuczkiem, wystarczy ręką tak ciachnąć ten ogonek też, żeby... Ważne, żeby włókna były w tą stronę, nie? Takie małe steczki, żeby się pojawiły. Sól. Z każdej strony, wiadomo. Pepper. I teraz tak. Mam tutaj listek szałwi. Jeden wystarczy. Szałwia jest bardzo esencjonalna, bardzo aromatyczna. Plasterek szyneczki. I tak to trzeba po prostu zawinąć.
Proste. Czasami jak zrobicie za duże, duże te steki, no to trzeba we dwa, nie? Jak się boicie, że wam się rozwali, to możecie wykałaczką. Do tego zrobimy taki elegancki sosik z suszonych pomidorów. Pasuje jak złoto. Na szarlotce, na winie. Kluseczki ziołowe, pietruszkowe też będą eleganckie. Bo ja tego dawno bardzo nie jadłem, nie? A myślę, co ja głupi jestem, żeby tego nie jeść? Nie jestem głupi, zjem sobie. To dam tu. Suzana, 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 I'm crazy loving you. To mi dwa zostały, to dwa zawinę, co tam będę się żałował. <laughs> I to mi na razie poczeka w lodówce, bo to na samym końcu, bo to ile to? dziesięć minutek się zrobi, nie? A tam jeszcze robimy kluseczki, jeszcze sosik. Na spokojnie. Teraz zrobimy taką emulsję pietruszkową, żeby kluseczki były pietruszkowe. Mam tutaj rozpuszczone masełko, prawie tak około siedemdziesiąt gramów. Daję pietruszkę prawie całą, no tylko te ostatnie te patyki, to nie. Ciutkę wody, żeby mi się to ładnie zrobiło. No i blendujemy. O, powstała maziaja. <laughs> Znowu do garnuszka. Tutaj ogień jest. I daję mąki. Mąka zwykła pszenna. Dam tu na razie z dwieście gramów. Coś ala takie ciasto parzone będzie, nie? Zobaczymy, ile mi to pochłonie. Kurde, idealnie. Ale ma się te oko. A, sól! Pepper. Tak to wygląda. O, i patrzaj ta. Powstaje nam takie piękne ciasto. Ono jest ciepłe. O, no nawet nie bardzo jeszcze. To można je fajnie zrobić. I teraz o, mamy ciepłe ciasto. Robię tak. Biorę kawałek. Ono jest puste, więc się nie klei. Robię wałeczek jak na kopytka. I robię takie duże kluchy.
Heh. Dobra, nastawię wrzątek, bo będę musiał mieć wrzątek, żeby to ugotować. Ale <laughs> ja to jeszcze tak ugotuję, a potem jeszcze przysmażymy, nie? A co? O, tu taki ogień piekielny, a pokażę wam nawet. <laughs> Niech się gotuje, a ja kulkuję. <laughs> A jak tak kulam, to zapraszam na moje występy kulinarne. Taki stand-up z elementem piosenki, z elementem gotowania, z elementem jakimś tam szkolenia, takie siakie, makie. Coraz fajniej to wychodzi, więc zapraszam. Samochód się robi, więc powolutku będziemy. Ciągle mówię, jeżeli macie jakieś pomysły, bo chcę, chcę zmieniać, chcę robić w samochodzie u siebie takie różne dania i wszystko, ale może macie jakieś pomysły, ja sobie to zapisuję i chętnie będę wam robić, albo gdzie przyjechać, bo już powoli trasa się uzupełnia, szczególnie w sezonie, nie? Tak od kwietnia będziemy jeździć z samochodem razem z Eurowarsztatem. Będziemy jeździć, będzie dobrze. Nie wiem, czy to jest, jest jakiś na świecie futrak z gwiazdką Michelin, ja to zrobię. <laughs> Kulki ukulane, woda mi czeka do zawrzania, więc zrobimy sosik. Mały garnuszek. Do garnuszka odrobina masełka, niech się rozpuści. I tu mam szarlotkę, kroję ją w drobną kostunię. Troszkę trzeba przesmażyć, żeby się zeszkliła. Cebulka zeszklona. Dajemy kieliszeczek wina białego wytrawnego. Niech mi się to zredukuje do jednej trzeciej. Taka klasyczna redukcja. Zredukowane. Dajemy teraz śmietankę trzydziestkę. I też musi się zredukować, ale od razu dodaję suszone pomidory. Mam tu suszone pomidory, tak jakieś tam. Lekko je przesiekam. One mi pięknie oddadzą smak temu wszystkiemu. Śmietanka fajnie, wspaniale, te tłuszcze wchłaniają smak suszonych pomidorów. Ja wszystkiego, nie? Jakbym chciał zrobić pietruszkowy sos, to dałbym pietruszkę. Jakbym chciał zrobić jakiś inny sos, to dałbym jakiś inny. To mi się niech redukuje, a ja tu, o. Woda zaczęła wrzeć. Wrzucam delikatnie. O, one zastygły. Kluseczki. Tyle to mi wejdzie, bo to duży garnek. Od razu je ciutkę ten, żeby nie przywarły.
One mają mi wypłynąć. Kluseczki wypłynęły, pogotowały się jeszcze minutkę od wypłynięcia i już będą. Więc daję je na talerzyk. I one już są dobre, ale ja je jeszcze przysmażę. To będą jeszcze pyszniejsze, wiadomo. Reakcja Maillarda, Srajda, ale wszystko co z masłem jest lepsze. Się zaparowało. Podkręcę trochę indukcję. <laughs> Z tej strony tym razem. I rozgrzewam patelenkę. To mi się jeszcze, ten sosik musi się jeszcze odparować. Jeszcze chwilkę. Ale to akurat dziesięć minut. Zaparowało strasznie, co? <laughs> Ale to jeszcze mi się to zredukuje. Mamy czas. Się przywietrzy. Sosiwko już prawie odparowało, więc czas nagrzać patelenkę, bo potrzebujemy takiej dwunastki solidnej. Będziemy smażyć saltimbockę. I to naszą, polską. <laughs> Wieprzową. Troszkę oleju. Na drugiej patelence też rozgrzewam, ale daję już masełko, gdyż na tym będziemy przygrzewać kluseczki. Ja tutaj jeszcze w międzyczasie ugotowałem fasolkę szparagową, bo znalazłem. Będzie pięknie zielono pasować do wszystkiego. No i kładziemy saltimboczkę. O, skwierczy, pięknie. Nie na jakimś wielkim ogniu, ale też pamiętajmy, że polędwiczka wieprzowa nie ma być taka szara cała, ona ma być taka lekko różowawa w środku. No, a tutaj daję od razu kluseczki. Do sosiku od razu dodaję, bo jeszcze nie soliłem, troszkę soli, ale niewiele, bo suszony pomidor jest słony. I to zależy, jak go zredukujecie, bo jak jest dobrze zredukowany, to nawet nie trzeba masełkiem zaciągać. Można, wiadomo, ale... I to nieprawda, że do żeliwnej się przykleja! Widzicie tutaj tą szałwię? Wiecie, jak to pachnie? Aaaa! Sosik już jest, to go zdejmę. To tak jak steki, nie boję się tego często przy, yy, przekładać, nie? Czym częściej, tym lepiej. I sosik. Do ozdoby jeszcze listek szałwi.
Będę to jadł. <laughs> Kluseczkę. No. Pyszna pietruszkowa nawet bez sosu jeszcze dobra. Mięsko ze wszystkim. Mm, ale za tym tęskniłem. Jeju. Niam, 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 niam. A to już paluchem. O. O, znowu mi się nie, dźwięk nie nagrał, ale wszystko wam powiem, co się dzieje. Cztery jajka, trzysta pięćdziesiąt gram cukru ubijam w melekserze. Tutaj rozpuszczam dwieście gramów czekolady i dwieście gramów masła. Prosta rzecz. Bo robimy brownie. Takie zimowe, takie dobre, żeby było. Do tego masła i czekolady od razu dodaję troszkę imbiru suszonego i troszkę chili w płatkach. Chcę, żeby było takie pierdolnięcie, nie? Żeby było czuć, tak pół łyżeczki. Niech mi się to pięknie zagrzeje i pięknie się rozpuści. Tego się nie da zepsuć. A to niech się ubija jeszcze. Pięknie ubyte, ubite, pięknie ubite. <laughs> Ub-, ubyte. Czekoladka z masełkiem rozpuszczona, zdejmuję ją trochę, żeby ciutka ostygła, bo to nie może być aż takie gorące, nie? Tu jest kąpiel wodna, wiadomo, ale mimo wszystko, żeby to ciutkę przestygło. I do tego od razu teraz daję suche, czyli sto gramów mąki, Oczywiście wszystko przesiewam przez sito. <laughs> O, je. trzydzieści gramów kakao. Pół łyżeczki proszku do pieczenia. Prosta sprawa. Szczyptę soli. Zawsze sól musi być. A jeszcze jedną. Dwie takie szczypty. I miordam. Eee. Daję teraz na małe obroty. I proszek dodaję do jajeczek. <laughs> Wymieszane. No i dajemy czekoladkę z masełkiem. Wymieszane. O, się nic nie może zmarnować. I dajemy to do blaszki wyłożonej papierkiem. To jest taka blaszka dwadzieścia cztery na trzydzieści chyba. To troszkę urośnie, więc nie może być pełne. Żeby się dobrze rozłożyło, to można tak. O! No i do piekarnika teraz sto osiemdziesiąt stopni, czterdzieści minut dam. Tak na, na wszelki wypadek. Po trzydziestu można już sprawdzić, czy ok. To będzie takie półpłynne, ale jak to zastygnie, wystudzi się, to już będzie elegancie. No i idziemy do piekarniczka. I po czterdziestu minutach i godzince, bo jeszcze potem ostygło, jest taki. Niam, niam, niam. O Jezu, widzicie? Jaki delikatnie o, się łamie. Taki ma być. Wilgotny. Mm. Mocno czekoladowy. O, i ostrawy na końcu. No i truskaweczka też. Jak złoto. Mm. Mm. Mm, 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 mm. Niam, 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 niam.